Przybiegłem tu, ponieważ... Ponieważ Felixa. Felix. Czy to ma coś związanego z tym wielkim hukiem? Tak. Auto go przygniotło. To moja wina. Mógłbym go nie brać na tę wyprawę. Spokojnie. To wina tylko i wyłącznie tego auta. Tak. Tego auta. I mnie. Zostanę z wami przez jakiś czas. Potem pomyślę, co dalej. Możesz być przez czas jak najdłuższy. Okej. Dzięki. Musimy pogadać. A o czym taki podróżnik by chciał ze mną rozmawiać? Widziałem, jak walczyłeś z mistrzem Chenem. No tak, walczyłem i co? No i <laughs> musimy go zniszczyć. Hmm. Chętnie bym się na nim zemścił. Tak. Ale jest wiele osób, które by się chciały na nim zemścić podwójnie. Ale niestety nie mogą, bo on je zniszczył. O co ci teraz chodzi? No wiesz, on zabija plemiona, aby samemu osiągnąć nieśmiertelność. Tak więc... Nie, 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 lepiej nic nie mów. On nas może posłuchiwać. A, no, no tak. Okej, mistrzu Chenie. Mm, jeśli dosłyszysz, to mm, za chwilę udam się w pewne miejsce, na pewną taką górkę i chętnie bym się tam z tobą zobaczył, mistrzu Chenie. Yy, będę ciebie tam wyczekiwał. Tak więc zapraszam. Znajdź i przekaż jej tę wiadomość. Biegnij, Żylet! Powiedziałem reszcie, że, że idziemy na małą wyprawę. Tak więc co, ruszamy? Chwila. Co ty robisz? Sprawdzam, czy nas, czy nas posłuchuje. Okej. To się już robi dziwne. Chodźmy stąd. Mieszkańcy mojej Merlopy będą walczyli aż do końca. A, czyli to teraz. Będziemy walczyli do twojego końca, czyli też do teraz. A, a więc tak. Tak więc wejdźcie z wody. Ej, my chyba nie jesteśmy na to gotowi. Cicho. Nie wyjdziemy z wody, yy, bo ty nam każesz. To jak chcecie stoczyć uczciwą walkę, skoro nawet nie wyjdziecie z tej wody? Weź nas po prostu zabij. Okej. Avada Kedavra! A teraz, krysztale, pokaż mi, co u moich kochanych Nemezis. Alohomora. O, Um, i, i po prostu co to tak sobie, Zygmuncie, życzysz? A, dobra, muszę poczekać, aż tam dotrze. Oglądać to, czy... Eee, poczekam. Hm, słoneczny dzionek. Ta wygląda, jakby ktoś przed nią, przed nią uciekał. Ale jaki baran by się dał zamknąć w chłodniku? Nie wiem. O Boże! Żylet?
Zygmunt i Stanisław mają pomysł, aby pokonać mistrza Chena. Zygmunt obiecuje, że gdy nadarzy się okazja, od razu pomoże ci znaleźć córkę.
A ja mu pomogę znaleźć ojca. Tak więc chodźmy do niego. No i ta twoja koleżanka jest już w drodze? Wiesz, jeśli się zgodziła, to za chwilę powinna być. Jeśli się zgodziła, czyli myślisz, że mogła się nie zgodzić. Nie, nie o to mi chodzi. Myślę, że się zgodziła, tylko mm, zawsze jest szansa, że mogę odmówić. Ach. Jeśli czy nadal nas obserwuje, to na pewno jest już w drodze, tak samo jak ona. Tak, ale skoro mamy chwilę czasu, to czy ty też musiałeś mordować plemiona, aby być nieśmiertelnym? Słuchaj, ja bardziej szedłem w wynalazki, do których wykorzystywałem swoich wrogów na korzyść. Wiesz, zamiast zabijać celowo plemiona, zabijałem je... Zabijałem takie, które się uprzykrzały innym. No i tak wiele razy zmartwychwstałem. Chciałem, aby, tak, chciałem, aby to zmartwychwstanie było ostatnie. Że to było na <laughs> wychowanie rodziny. Ponieważ wiesz, umarłem tuż po walce ze smokiem. Największej w całej tej krainie. No ale nie wychowam rodziny spokojnie, ponieważ są tacy jak Chen. Będę pilnować zarówno rodziny, jak i nieśmiertelności przed takimi łapami jakiego. Nie dziwię się, że moja własna żona ma teraz do mnie obrzyd. Ale skoro nie wychowałem syna, to teraz chcę wychować jego, chociaż jest już dorosły, tak samo jak i mojego wnuka. Jeśli masz swoją miłość, no to serio nie opuszczaj jej teraz, żeby zniszczyć tego Chena. Tylko bądź z nią. Masz rację. A ten ktoś chyba właśnie tutaj dotarł. Witaj, Zygmunt. Nie zwlekałam i przybyłam tak szybko, jak mogłam. Tak więc... Z kim mamy walczyć? Z jednym z największych wojowników u boku przeciwko mistrzowi Chenowi. Tak, ale Chen wie, że tu będziecie, co nie? Myślimy, że tak. Przynajmniej mamy taką nadzieję. A jak nie, to na pewno nas szuka, tak czy siak. Plan macie, co nie? No pewnie, że mamy. Stanisław ma rękawiczce, do której mogą wchodzić dusze. Zamkniemy tam wszystkie, wszystkie moce, które są w berle mistrza Chena. Bez niego będzie bezbronny. Ale dalej myślę, że powinieneś mieć plan do walki wręcz. Nie muszę mieć planu, bo, bo wiem, że go zniszczymy. Tym razem w trójkę damy radę. Właściwie to ja przybyłem razem z nią.
Twoja wiadomość była wyszeptana, więc szpiegowałem konia i robota, a potem ją. A, wszystkie bronie wbite w gałąź. E, takie nierozsądne. A, serio zaskakujące, że banda śmiertelników takich jak ja próbuje się mi przeciwstawić, zamiast mi pomóc. Tak więc daję wam ostatnią szansę. A nie znacie mojej mocy? Możecie nie wiedzieć, jak potężna jest moc mojego berła. Ale jeśli tak jest... Avada Kedavra! I już po koniku. Twoja magia już więcej nie zostanie użyta. Ej! Myślisz, że nie słyszałem waszej rozmowy? Wiem, co może zrobić mi ta rękawica. Ale raz wy wiecie, co mogę zrobić wam. Moc tego kryształu z coraz większą to ilością dusz mocy robi się nieokiełznana. Tak więc kogo zabijamy najpierw? Po śmierci Feliksa nie mam zamiaru oglądać żadnej innej. Jednak jest jeden wyjątek. Jaki? Twoja. Zygmuncie, Zygmuncie, odpuść to sobie. Yy, wiesz co? Tak naprawdę jesteśmy tacy sami. Oraz w ogóle jesteśmy tutaj sami. Co ty im zrobiłeś? Spokojnie. Yy, nie wessałem ich mocy, tylko schowałem ich w mocy, żebyśmy mogli na spokojnie z Zygmuncie porozmawiać. O, a poza tym, yy, przy tym zaklęciu nie możesz mi skrzywdzić. Chen, tak naprawdę co ci da ta nieśmiertelność? Jak już ją osiągniesz, to co zrobisz? Słuchaj. Ludzie po prostu nie są gotowi na nieśmiertelność. Wiesz, jestem podróżnikiem tak jak ty. Aha. No i czy życie nam starczy, aby wszystko zwiedzić? Nie. Aha. Na wychowanie dzieci? Też nie. Tak więc... A gdybyś dostał dożywocie, to sobie pomyśl, że się nigdy nie skończy. Nie dostanę. Dzięki kryształowi. Okej. Ale pomyśl sobie o tym, ile plemion przez ciebie umarło. Słuchaj. Wiem, że poszukujesz ojca. Dzięki tej nieśmiertelności yy, mógłbyś sprawić, że był z tobą na zawsze. Ja dzięki niej będę mógł przywrócić całą swoją rodzinę oraz... oraz te plemiona, które, które zabiłem. Jakoś ci nie wierzę. O tak. Moja rodzina już od lat e, praktykuje różne, różne zabawy zaklęciami oraz rzeczy, na które ludzie nie są gotowi. Wiesz, jak powstał kosmos? Kosmos powstał, bo ludzie nie byli na nic gotowi. I niebezpieczne rzeczy wysyłali właśnie tam. Niestety, ale moja rodzina była zbyt tchórzliwa, żeby eksperymentować z nieśmiertelnością. A teraz, skoro pojawiłem się ja, to To w końcu mogę to zrobić. I... Bo, by to mógł przywrócić wszystkich. Zygmunt, jeśli, jeśli do mnie dołączysz, to gwarantuję ci, że nigdy nie umrzesz. Ani, ani ta, którą kochasz. Pozwól, że zaprezentuję ci jedną z moich dawnych klątw. Zabiłem dziewczynkę jaskini kocią, jednak to była klątwa, dzięki której już, dzięki której właśnie teraz buduję swoje kocie królestwo, w którym każdy, kto miał kocią moc, zmartwychwstanie. To jest jeden z kluczy na nieśmiertelność. Niestety nie zabiłem jaskini kociarskiego, więc nie mam kociej mocy. Ale mm, gdybyś chciał, to ci jakąś załatwię. A o tym kosmosie to sprawdza, co nie? No pewnie, że tak. Pozwól, że pokażę ci jeden z takich kosmicznych wynalazków. Expelliarmus! Jesteśmy na słynnej planecie Destructarium, czyli najbardziej destrukcyjnej planecie, jaka istnieje. Została ona stworzona pod koniec trzydziestego dziewiątego roku, podczas gdy pewna osoba, której cały świat nie zrozumiał, chciała wyeliminować całą żydowską populację, więc stworzyła, hmm, jakby to powiedzieć, taką wielką zbiorownię gazową, na której właśnie się znajdujemy. E, tak więc ten, jestem odporny dzięki kryształowi, którego ty nie masz, ale byś mógł mieć. A, bardzo prawdopodobne, że za chwilę się tutaj udusisz, a jak nie za chwilę, to i tak szybko. Tutaj nawet twoja wężowa moc ci nie pomoże. Jedynie kryształ. Po jakimś czasie będą tutaj występowały zwidy. Jakieś osoby. <laughs> Tak więc może będziesz mieć dzięki temu okazję, żeby się z każdym pożegnać. Rzeczywisty kryształ to najlepsza rzecz, jaka jest na tej planecie. No, właściwie to nie na tej, tylko na naszej i na każdej innej. Mogę naruszać rzeczywistość i stawać się nieśmiertelny. Skoro ma taką moc, to po co ci te wszystkie plemiona? One go zasilają. A teraz, <laughs> jak tutaj zginiesz, to będę mieć pełną moc wężonów. Czyli stanę się nieśmiertelny. Ale gdybyś pomógł mi zabić, zabić jakiegoś jaskini kociarskiego albo kogokolwiek, no to mógłbym się z tobą podzielić jego mocą. A czemu? Czemu ja naruszę rzeczywistości, żeby mieć plemiona? Ty, to jest dobry pomysł. Wcale nie muszę cię zabijać. O, jestem pan, jestem pan Kociarski. Jestem taki bezbrodny.
Avada Kedavra. Zygmuncie, jesteś taki genialny. Dzięki tobie będę mieć nieskończoną energię do tego kryształu, tworząc plemiona z jego własnej mocy. Zygmuncie, skoro, skoro masz taki umysł, czemu do mnie nie dołączysz? Teraz daję ci szansę. Pomogę ci wstać i wyjdziemy z tej planety. A jeśli nie, to się za chwilę zakazujesz. Kiedy pojawi ci się pierwsza mama, <laughs> wie, wiedz, że to już trochę mało czasu. Zygmuncie, zabij go. Chen, dołączę do ciebie. Podaj mi dłoń. Wierzyłem w ciebie, Zygmunt, od naszego pierwszego spotkania. To super. Ocaliłem wężonów. Teraz tylko, teraz tylko zniosę im tę moc. I będę mógł znaleźć ojca i moją córkę. Tylko jak stąd wrócić na ziemię? Jak tego użyć? Jeśli tego źle użyję, będę jak Chen. Nie mogę dać się mu skusić, ale na ziemię muszę wrócić, żeby uratować wężonów. Ale czy zdążę w tym wszystkim uratować ojca i córkę? Zabiję Chena, nie znam żadnych zaklęć. Lepiej umrzeć, czy dostać tę moc i być nieśmiertelnym. <clears throat> Teraz wszystko się cofnie. Czuję się, jakby mnie chwilę nie było. Zygmunt, gdzie jest Chen? Złotko. U- Pod moimi stopami. Gratuluję, poradziłeś sobie bez naszej pomocy. No pewnie. Aha. Ale nie dałeś się jego pokusie, co nie? Nigdy. Nigdy bym sobie nie dał. I bardzo dobrze. A to jest twoje trofeum, trofeum, Zygmuncie. Po tym wszystkim, co przeszedłeś, należy ci się. Wiesz, nawet gdyby wygrał, a ty byś umarł, to on i tak by przegrał. W takim sensie. Serio, myślisz, że ja z moją nieśmiertelnością mam wszystko dobrze w głowie? Wspomnienia przez tylu lat mi się mieszają. Jestem już chyba za stary. Ale teraz wiecie co? Na dole czeka moja rodzina. Cześć dziadku, my już czekamy. Motor tato ma bagażnik, więc pojedziesz z nim.
Tato, tato, czekamy na ciebie.
Radzę wam założyć swoją. Będziecie szczęśliwi. Tak więc, hmm. Idziemy po Dagmarkę. Wiesz co? Pomogłam ci głównie dlatego, że Dagmara jest już w rodzinie zastępczej.
No i ogólnie, wiesz, parę lat minęło, my już jej nie wychowamy. Ale jak dorośnie, poszukamy jej i jej wszystko wynagrodzimy. A teraz poszukajmy twojego taty z samego rana. Naprawdę? Ale Felix chciał pomóc i ja nie będę jak Felix. Ja chcę być u twojego boku. Kocham cię, Zygmunt. A teraz pójdźmy spać i z samego rana wyruszymy. Nienawidzę cię, Chen. Jak ja mam teraz zwrócić wężoną moc, skoro ona jest we mnie? Dałem się skusić. Tego Skalidor mi zabraniał. Mogłem lepiej umrzeć. Chen i tak by żałował. Stałem się jak on. A teraz trudno. Z mojej winy umrą wężonowie. Teraz nie zasługuję na tak poukładane życie. Oraz nie pozwolę Żylecie, aby się na, dla mnie tak narażała. Kochana Żyleto, nie zasługuję na to, aby teraz z tobą być. Po tylu, po tylu nieudanych próbach chcę, abyś mogła ułożyć sobie własne, lepsze życie. A jeśli znajdziesz Dagmarę, to nie zasługuję na to, aby ją wychować. W ogóle mnie przy niej nie było. Jest twoja. Kocham cię, Żyleto, i bardzo cię przepraszam. Moja historia się jeszcze tu nie kończy, więc książkę muszę wziąć. Ale teraz muszę stracić szansę na zmartwychwstanie. Wrócę do nich i coś wymyślę. Płynąc samemu nikogo nie narażę. I Buga coś pewnie z pewnością tam przygarnie. O, kocham cię, Żyleto. Przepraszam. Zygmunt.
Ej, bo skoro szukasz rąk, to ja mogę nimi zostać. Mati, y, Mati y, i mój e-book, y, chodźcie tutaj. Mati, ty mi wiernie towarzyszyłeś, więc to je wszystko daję, robota też. No, no dzięki. Czekaj, tajemniczy, chodź tutaj na chwilę. Weź no strzel w robota, żeby mi go do stajni fabrycznej przywrócić. No to ja was żegnam. Nie widzisz nas? Uuu. No a wiecie co? Mua, ha, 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 ha.
Gdzie ja jestem?
Witaj w kocim królestwie.
Have all become my pets, and I'm living off of grass and the drippings from the ceiling. It's okay to eat fish, 'cause they don't have any feelings. Something in the way.